To najlepszy sprzęcior. To taki trochę słaby, ten jeszcze słabszy, ten najsłabszy. Pękła mi GoPro tutaj, here, jak widać, o właśnie tutaj. I trzeba będzie kupić całą nową obudowę, ale na razie chcę kupić nowe części do tego rowera. Chcę kupić tą nową część, jakbym nie wiedział, jak się nazywa. I nową część, zaraz wam powiem, tą o, żeby była dużo głośniejsza. No, więc idziemy i jeździmy. Dobra, wyciągamy sprzęta. No to ponagrywane. Super. Cieszę się z tego niezmiernie. Napompujemy. Ale nie wiem, co z tego będzie. Kurde, maniek, many. Teraz chodzi od razu. Jak coś patrzy. No, może trochę idzie. Nie no, idzie trochę. Ale pewnie schodzi. Będę pompował co chwilę.
Powietrze?
No.
Tak?
Jak teraz
Kupić taką większą łatkę, te odkleić i zakleić tak lepiej.
wyjęłem i teraz zapompowałem. No było tak z 1/4 powietrza. Wezmę pompkę do plecaka, muszę nagrać, bo... No bo co, no.
Gdzie ty jedziesz?
Co?
Gdzie ty jedziesz?
Do Warszawy, panie.
O, to jest
<laughs> Zarządca kanału przyszedł. Kurde, już tak patrzę, widzowie, to już tak... Między 200 ponad osób subskrybuje, więc dzięki, serio, no serio. Już tak czuję się jak youtuber, ale taki mało popularny. <laughs> Nie no, jak wbijemy tysiaka, tak myślę, że wbijemy, to będzie zarąbiście. No i lecimy na ruskim manualu. Biały nie mógł tutaj, pan Biały nie mógł przyjechać, więc no tak średnio bym powiedział, ale bez rączki. Mam takie jeszcze lokalne hopy, dlatego teraz na nie jedziemy. Jest fajny asfalcik, na nim się fajnie manuala leci. Lecimy. Leci Mercedes.
Manual na flaku, au. No. <coughs> Kurde. Flaka jeszcze nie ma, jeszcze, nie?
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking.
O cholera. To za duży whip. Oho. Jest. Teraz XC. Bo podjazdy to nie zjazdy. Nic nie zarzuciłem. Lecimy z plecakiem, hopę. Gapa. Mówicie, że się nie da? Jeszcze jak się da. Muszę to zakamerować. Jest, puściłem rączkę. Przełamałem się. Mała hopka, ale wybija fajnie do góry, więc jest progresik. O, szersze mi sztanęło na razie. O kurde. Co ja odwaliłem w tym momencie? Nie wiem. Tak już jest obręcz cała powyginana, więc można robić crash testa. No, szkiełko. Nieładnie, nieładnie.
Lecimy. Dzień 69 wchodzenia pod Red Bull Rampage. Żeby mnie nie uwaliła żadna. Lecimy downhill, downhill, downhill. W końcu do czego ten rower jest przeznaczony. Lecimy. O kurde. Ale buja. Ej, no fajne to jest. Lubię takie traski zjeżdżające. Lecimy jeszcze na tamto, teraz was włączę. Jest. Pozdro dla pana, fajny pan. Dobra, lecimy. Downhill, downhill. W końcu się wziąłem za tą dyscyplinę. O kurde, strome, strome. Nie, no jest fajnie. Dobra, lecimy z tematem. O kurde. Ładnie, ładnie. Skaczemy. No i tak. <laughs> Co oni tu odwalają, widzowie? To ja bladego pojęcia nie mam. Skok nad chodnikiem! Nie no. Teraz skończę dwa. Znaczy skoczę. Nie skończę. Pyk. No kurde, no.
Kurde.